Niedziela. Niedziela to dzień poświęcony Bogu. Modlitwa poranna, wizyta w kościele. Codziennie Jezus Chrystus jest obok nas. Wylewa na nas dzban wody życia. Orzeźwia nas, odradza, każe żyć teraźniejszością. Przeszłość to nasze sumienie. Teraźniejszość to życie zgodnie ze wskazaniami Jezusa Chrystusa. Warto więc podążać Jego drogą, drogą prawdy, miłości i stąd do życia wiecznego. Móc to obserwować, przeżywać, to jest prawdziwe szczęście człowieka. Słowo Boże. Nie udał się połów rybakom, uczniom Jezusa. Pracowali noc całą i ciągle puste były ich sieci. Wtedy Chrystus rozkazał Szymonowi: wyjedź na głębię i zarzuć sieć. Szymon wykonał rozkaz. Sieci stały się ciężkie, bo mnóstwo ryb zagarnęli. Zdumiony Szymon upadł do nóg Jezusowi, a Pan rzekł: odtąd już ludzi łowić będziesz. Pan Jezus powiedział Szymonowi przez to, że odtąd on i inni uczniowie pójdą między ludzi, jak w sieci błękitną wodę rzucać będą słowa nauki Jezusowej w serca ludzkie. A tych serc, które nauka Jezusowa odmieni i uczyni dobrymi, będzie coraz więcej. A teraz przejdźmy się po moim ogrodzie, zobaczymy moje gołąbki i ogród wiosenny, gdzie mnóstwo pracy zostało włożonej, pielenia, nasadzeń nowych.
By lilie swoim zapachem i róże wskazywały drogę dla nas przede wszystkim. Popatrzmy więc.